Boguś, czytałeś Przedwiośnie?
Co się go pytasz? Ja czytałem.
Ja też czytałem, to napisał ten, jak mu tam, Żymierski.
Ty, weź mi to streść, ale tak w kilku zdaniach, bo na zaocznych mi kazali napisać.
No więc Przedwiośnie jest jak koleś przyjeżdża z zadupia, myśli, że jest zajebiście, bo mu stary naopowiadał, że jest zajebiście. Przyjeżdża, a tu chujoza, w międzyczasie stary kojfnął, no więc on się wkurwia, wkurwia, wkurwia jakieś tak trzysta stron. I w końcu jest tak wkurwiony, że idzie i napierdala się z gliniarzami.
Aha, a co robi w międzyczasie?
Kiedy?
Kiedy się tak wkurwia przez te trzysta stron.
Nie wiem, nie pamiętam. Chyba siedzi w domu.
Kurwiony.
Aha.
No, idziemy.
Poczekaj, Fazi.
A coś ty mnie tu nawpuszczał, wąski? Won mnie na ląd leszcze.
To nie są leszcze, Stefan.
A kto?
Jesteśmy młode wilki. Nowy narybek. Najlepsi w mieście.
A co oni umią, te ci młodzi wilcy?
Praktycznie wszystko.
Radosław jestem. Umiem wymusić okup, ściągnąć haracz, jebnąć ze łba.
Mirosław. Gwałty na zlecenie, bez zlecenia zresztą też. Amfetamina. Produkcja, dystrybucja, masturbacja.
Zbigniew. Brawurowa jazda samochodem Cinquecento.
Idźcie się osuszyć, a jak się osuszycie, odszukajcie mi killera, żywego albo martwego. A ty, gwałcicielu, żebyś mi się nie rozpędzał w pobliżu mojej żony.
Kurwa, no nie.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Co to było? Walnęliśmy w jakiegoś psa?
Chyba jeżozwierza.
Jakiego jeżozwierza?
Takiego dużego jeża.
Grucha, czy ty naprawdę jesteś taki tępy? W tym kraju nie ma takich zwierząt, jest żubr, bóbr, kurwa, łoś, lis, wilk, kuna, koń. Wydra, ryjówka, zając to są zwierzęta, które żyją w Polsce.
Wszystko jedno, co to było, skoro już tego nie ma.
No i tu się mylisz, Grucha. Wiesz, co to jest reinkarnacja? Słyszałeś w swoim życiu taki długi wyraz? W prostych słowach. Chodzi o to, że po śmierci człowiek odradza się pod inną postacią. Na przykład jako zwierzę. Może właśnie rozjechałeś kogoś ze swojej rodziny, wujka albo stryjka.
Gówno prawda. Mój stryjek żyje, pracuje w telewizji.
A walizka? O czym ty myślisz, Grucha?
Śmieszy cię reinkarnacja. Twoja broszka. Ale to stara i mądra religia, nie dla takich matołów jak ty. To, kim będziesz w kolejnym życiu, zależy od tego, jakie życie prowadziłeś do tej pory. Jedni po śmierci przyjmują postać tygrysa, sokoła albo lamparta.
A inni?
Jeżeli o ciebie chodzi, to nie wróżę ci żadnych rewelacji. Kaczka to maks, co może z ciebie być.
Dobre dziecko wie, że tatusiowi teraz potrzebny jest talerz pożywnej zupki.
Dobrze, i w takim razie proponuję dla pana na specjalita bardzo dobry żurek na chleba, albo jeśli pan jest wegetariański, mamy e, e, crème Saint-Germain.
Ja nie jestem wegetariański, tym niemniej zmienimy kolejność. Dobrze, łaskawy panie. Zatem poproszę najpierw sto gramów dobrze zamrożonej substancji, a dopiero później talerz pożywnej zupki.
Dobrze. Dobrze, to.
Tak więc, proszę pana, sto gramów czystej wódki.
I lód osobna na szklankę, proszę pana.
Doskonale pan ma zawsze rację, lód na osobną szklankę, naturalnie, i dopiero później talerz pożywnej zupy.
Dobrze.
Doskonale.
Proszę bardzo. I lód dla pana.
Doskonale.
Życzę panu na zdrowie.
Tak to się właśnie robi. <clears throat> Pozwalamy minimalnym dozom ulubionej substancji spływać wolniutko w kierunku przełyku. Chłonne ścianki z rozkoszą wchłaniają każdą cząstkę mocy. Moc jest z nami.
Wystarczy tylko podlansować odpowiednie wzorce. Hey man, check this out, you motherfucker! Spróbuj. To proste. Hmm?
E, nie, nie, lepiej nie.
Co nie? Spróbuj. I motherfucker, you motherfucker. Czujesz? Czuję. Widzisz, jakie to proste? Halo?
Jak ci jest?
Nic nie słyszę.
Ej, hopsa!
Dobra, dobra. Wystarczy. Czarnuchu. Halo?
Czarnuchu?
Bolec pogięło cię, silnoręki mówi.
A?
Będziesz miał gości.
Przyjadą założyć mi kablówkę?
Pyta, czy przyjadą mu założyć kablówkę.
Daj mi tego głąba. Jutro o ósmej przyjedzie do ciebie dwóch facetów z wybrzeża. Przywiozą dla mnie szmal.
Jaki szmal?
Nieważne.
To gangsterzy?
Biznesmeni. Czy to jasne?
Tato, a dlaczego do mnie, a nie do ciebie albo do silnorękiego?
Bo tak postanowiłem, synu. Umówiłem się z nimi w twoim klubie, ale mogę się trochę spóźnić. Dlatego pod moją nieobecność masz się zająć tym, żeby było miło. Masz zrobić dobry grunt pod interesy.
Ale ja jutro nie mogę.
Dlaczego?
Bo w piątki mam siłownię.
Masz też klub i agencję towarzyską, które ci kupiłem i dlatego spotkasz się z nimi i zorganizujesz im taką balangę, jakiej jeszcze w życiu nie widzieli.
To znaczy co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Słucham?
Weźmiesz najładniejsze panienki, najlepszy alkohol i tyle koksu, ile potrafisz unieść. Czy to jasne? Kiedy któryś z nich odkręci kran w kiblu, ma z niego płynąć Johnny Walker, rozumiesz? Jeżeli będzie chciał przelecieć murzynkę,
Nie mam murzynki w agencji.
to pomalujesz jednego z naszych chłopców czarną farbą. Wszystkiego ma być w opór.
A jeżeli...
A jeżeli będą chcieli pójść do Muzeum Lotnictwa, to zabierzesz ich do Muzeum Lotnictwa, kurwa jego mać.
Żebyś mi na tapicerkę nie naświnił. Jak ty to możesz jeść w ogóle? Uważaj, kurwa, żeby ci ten majonez nie skapnął. Nieświeży majonez może dziurę wypalić w materiale. Mięso to oni tam ze szczurów dają. Byle co kładą. A uważa się za światowca, do taniej knajpy nie wejdzie.
Bo i to, i to lubię. Z dupami tak samo. Ładną zawsze wydupcę. No i brzydką chętnie posunę.
Uwaga, frajerzy, mam ważny komunikat. Do kogo należy czarna Alfa Romeo, która blokuje wjazd na mojej fury?
Do kolegi. I do mnie.
Możesz coś dla mnie zrobić, Gogusiu? Przeparkuj wasz samochodzik.
Tego akurat nie mogę dla ciebie zrobić. Ale mogę dla ciebie zrobić coś innego.
Wie pan, no... Ja mogę przyjąć zgłoszenie, tylko że to będzie mała szkodliwość społeczna czynu.
Jak mogłeś dać się sprać jakimś frajerom? Przecież jesteś człowiekiem z miasta.
A, wzięli mnie z zaskoczenia, no.
Ma pan jakiś dowód osobisty? Poproszę.
Jak ty teraz wyglądasz? Wygolili ci głowę?
Świadkowie twierdzą, że nie tylko głowę.
Panie, pyta pana ktoś o coś?
Pan Jarosław Psikutas.
Panie! Widzi pan tam S na końcu? No, to proszę czytać dokładnie. O Jezu.
Faktycznie nie ma S. Czyli Psikutas bez S.
Życia nie oszukam. Jestem synem króla Sedesów. To wysoko postawiona poprzeczka.
Zajebiście wysoko.
W ogóle, bracie, jeżeli nie masz na utrzymaniu rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
A ty sobie odpowiedziałeś na to pytanie?
Jarać blanty.
Jest jakiś zawód, który się z tym wiąże?
Ambasador.
Chyba na Jamajce.
Nie taki ambasador. Miałem na myśli takiego, jakim był Tony Halik. Wyobraź sobie, stary, on wypalił stafu z tymi wszystkimi plemionami, które odwiedził. Ktoś musi kontynuować jego dzieło. Będę jeździł po całym świecie, pełniąc rolę ambasadora naszego kraju. Jestem Laska. Z Polski.